Jaką najgorszą rzecz zrobili ci rodzice? Miałem siedem lat, gdy mama kazała mi spakować plecak i powiedziała, że jedziemy na wycieczkę. Ucieszyłem się, bo rzadko gdziekolwiek wychodziliśmy. Po drodze śpiewaliśmy piosenki w aucie, a ja trzymałem pluszowego misia, którego dostałem na urodziny. Gdy dojechaliśmy, nie wiedziałem, gdzie jesteśmy. Dom był duży, ale obcy, z wysokim płotem i dziwnym zapachem w środku. Mama podała moje dane jakiejś kobiecie w fartuchu, a potem przykucnęła przede mną, przytuliła i powiedziała, że zaraz wróci. Czekałem w tym korytarzu godzinami, aż w końcu ktoś zaprowadził mnie do pokoju z innymi dziećmi. Mama nie wróciła tego dnia. Ani następnego. Minął tydzień, zanim w końcu pozwolili mi do niej zadzwonić. Powiedziała, że musi odpocząć ode mnie, że jestem zbyt wymagający, że potrzebuję przerwy. Przez kolejne miesiące widziałem ją tylko raz, przez szybę, kiedy podpisała jakieś papiery i odwróciła się ode mnie bez słowa. Myślałem, że to moja wina, że byłem za głośny, za marudny, za bardzo dziecko. Dopiero po latach dowiedziałem się, że mnie oddali, bo nie pasowałem do ich nowego życia. Najgorszą rzecz, jaką zrobili moi rodzice, było to, że po prostu mnie zostawili. Jakby nigdy mnie nie chcieli.